Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jako konstruktywna opozycja składamy również czwartą poprawkę, która jest pewnego rodzaju mechanizmem quasi-abolicyjnym. Tą poprawkę wysłaliśmy wcześniej do Ministerstwa Finansów po to, żeby zachęcić Ministerstwo Finansów do szukania właśnie również proprzychodowych dla budżetu państwa rozwiązań. Chodzi generalnie o to, że sprzedawca korzystałby ze zwolnienia z odsetek za zwłokę od zaległości podatkowej w podatku od towaru i usług, jeżeli zaległości te wynikają z działalności tego sprzedawcy właśnie na platformach internetowych. Jeżeli złoży w ciągu 6 miesięcy od dnia wejścia w życie ustawy korektę deklaracji za odpowiednie okresy rozliczeniowe i zapłaci podatek w pełnej wysokości wszystkie zaległości podatkowe. I sprzedawca w takim zakresie nie ponosiłby również odpowiedzialności karno-skarbowej związanej z zaległościami podatkowymi. Uważamy, szanowni państwo, że ci, którzy rzeczywiście korzystali z takich platform internetowych i unikali opodatkowania i będą mieć obowiązek podatkowy, mogą być zainteresowani takim właśnie rozwiązaniem po to, żeby te firmy nagle nie zniknęły, czy te osoby nagle się nie rozpłynęły w powietrzu. Zachęcamy Ministerstwo Finansów i szanownych Państwa do poparcia tej konstruktywnej, merytorycznej poprawki Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość po to, aby starać się wychodzić naprzeciw, no, można powiedzieć, nowej rzeczywistości prawnej, którą kreuje wprowadzenie, implementacja tej dyrektywy unijnej DAC 7. Dziękuję uprzejmie.